Dobrze. Zostawiamy na razie to słoneczko i tą listę. Będziemy jeszcze uzupełniać, będziemy do niej wracać, będziemy się zajmować też poszczególnymi pojęciami. I teraz zaprosimy Was w takim razie,
Wracamy do tych trzech wybranych tematów.
wracamy teraz do listy.
To poprosimy trzech nauczycieli, żeby sobie wybrali miejsce. Jedno miejsce to tamten stolik, drugie,
Tamten, trzecia grupa, trzecia grupa może zostać tutaj.
drugi ple za wami i tu już trzecia grupa zostaje. I prosimy tych, którzy chcieliby się nauczyć, za chwilę wyrównamy grupy, żeby udali się do właściwych nauczycieli. A jeszcze raz, jazda konna, żeglarstwo i fotografowanie.
Mamy trzech coachów. Nie bójcie się, nie zostawimy was samych na pastwę waszych uczniów. Zapraszamy do stolików tematycznych. Co będzie waszym zadaniem w trójkach? Gdy waszym zadaniem będzie zrobienie jakiegoś bardzo prostego planu. Jak mógłbym was nauczyć? Jak chcielibyście się uczyć? To jest drugie bardzo istotne pytanie. Jak chcielibyście się uczyć? Fotografowania, żeglarstwa, jazdy konnej. W każdej grupie jest ktoś, kto zaproponował, że może tego nauczyć. Od tej osoby oczekujemy pewnej początkowej inicjatywy, ale rolą uczniów jest też poprowadzenie w pewien sposób tego nauczyciela w taką stronę, żeby ta nauka faktycznie mnie zachęciła i mi się spodobała. Żeby to, co proponuje nauczyciel, tak jak tutaj, zacznijmy od szant, było ciekawe, bo jak szanty to piwo, właściwie dość dobry pomysł na rozpoczęcie nauki. Nawiązanie dobrego kontaktu między uczniem a nauczycielem jest bardzo istotne. Co powinno być w takim planie, żebym ja jako dorosły człowiek, który chce się nauczyć czegoś zupełnie nowego, miał na to rzeczywistą ochotę, żebym miał motywację do tego, żeby nauczyć się żeglować. Tyle razy do tego podchodziłem, nie udało mi się. Tyle razy próbowałem sięgnąć po aparat, zacząć robić zdjęcia. Właściwie nie wiem, co mi przeszkadzało. Tyle razy chciałem, już, już, już prawie, że kupowałem konia i chciałem się nauczyć <laughs> jazdy konnej, też mi coś przeszkodziło. Co takiego się musi zadziać i pojawić w tym planie, żeby tym razem się udało? Damy wam kwadrans na zaplanowanie tego.
Trudniejsze, trudniejsze są warunki na morzu i, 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 i jeziora morskie.
I chcecie na tak zwaną głęboką wodę.
No, ale mieliśmy świadomość, że, że to nam się nie uda od razu wypłynąć do Chorwacji, bo mówiliśmy, że w Chorwacji jak, jak plaży, plaży to nie ma wiatru, a jak jest...
Mhm.
A jak
No to trzeba i się schylać i pod
No wiem, pamiętam, że się
No, to gdzieś tam.
konia w każdym bądź razie.
musiałem schylić.
Nie, to jest generalnie rzecz, rzecz biorąc, żeby nie, żeby nie zajmować się od razu, że w każdym razie ktoś siodła i tak dalej, to po prostu
Czyli siąść.
Ja myślę też, że to później.
siąść, no.
Najpierw jeździć, a później.
To macie rację. To może już punkt dwa siąść.
No.
Czy to jest jeszcze jako oswojenie?
To jest jako, jako, to jest
Oswojenie.
A może te, teorii trochę, co zrobić, jak nie wiem, jak koń poniesie, co zrobić,
jako oswojenie, no.
Kiedy się płoszy, nie?
jak to trzymać, no bo wsiądę, on mi się spłoszy i mnie zrzuci, no.
Kiedy się denerwuje.
Też nie wsiądę.
Siadać na koniu po uprzedniej y, z
To wiesz co, bo to się bardzo nam przyda za chwilę, bo fajną rzecz powiedziałeś. To napisz punkt drugi, Marcin.
Ja myślę, że troszeczkę teorii.
Mhm.
Gdzie to jest dobrze, siadać na koniu, tak?
E, tak, a, ale potem też Marcin?
Też Marcin.
Też Marcin.
E, trochę teorii, co zrobić, jak koń poniesie, tak?
No i w ogóle, jak się zachowywać
Ale, ale
Napiszę do drugiej grupy.
na koniu, prawda?
nie, ale właśnie.
To witamy po burzliwej pracy w grupach. Z całej listy wybraliśmy trzy tematy, przypomnę, <clears throat> czyli jak nauczyć się żeglarstwa, jak nauczyć się jazdy konnej i jak nauczyć się fotografowania z dopiskiem nietuzinkowego, fotogra- fotografii nietuzinkowej. I teraz poprosimy trzy grupy, właściwie to trzech coachów, żeby przedstawili swoje plany, a tych, którzy byli uczniami w grupach, poprosimy jakby o komentarz, czy taki plan był z wami rzeczywiście uzgadniany, czy to jest plan, który wy byście zaakceptowali, czy też jest w tym planie coś, czego ewentualnie, czego byście nie chcieli ewentualnie, czy jest coś, czego brakuje jeszcze.
My zaczęliśmy od analizy potrzeb i oczekiwań osób, które chciały się nauczyć żeglarstwa. Następnie i myślę, że już przy tym pierwszym punkcie wszyscy jednoznacznie stwierdzili, że żeglarstwo to nie tylko od tak po prostu pływanie na łódkach, tylko jest to pewien styl życia, hobby i można to nazwać stylem bycia też.
Zresztą bardzo dobre pytanie na początek. Dlaczego właściwie chcesz się nauczyć tego żeglarstwa?
Mhm.
Przyszedłeś do mnie, powiedz mi, dlaczego chcesz pływać?
No i tutaj właśnie panowie powiedzieli, że chcieliby się nauczyć, bo uważają, że jest to fajna forma spędzania czasu, jest wokół tego jakaś otoczka i uważają, że chcieliby w ten sposób spędzać czas i od czasu do czasu w ten sposób się relaksować. Następnie zrobiliśmy ocenę obecnych umiejętności, to znaczy pytałem, czy już kiedykolwiek pływali, czy cokolwiek wiedzą, żebyśmy wiedzieli, w którym miejscu coaching powinniśmy rozpocząć i czy pewnych elementów już na przykład na początek nie można pominąć, które są dla uczących się oczywiste, tak? Następnie pytali, pytałem, gdzie, gdzie chcieliby się uczyć, czy mają jakieś preferencje co do miejsca, czy mają to być akweny zamknięte, otwarte, czy może Chorwacja, Grecja, czy raczej Mazury. <laughs> No i przystąpiliśmy do stworzenia planu. Na początek w sumie stwierdzili, że chcieliby się nauczyć teorii, ale po pewnym czasie troszeczkę zmieniliśmy formę i okazało się, że dużo lepiej, przynajmniej uważają, że dużo lepiej będzie im przyswajać wiedzę, jeżeli to teoria na początek zostanie jednak połączona z praktyką, czyli na sam początek robimy, wsiadamy na łódkę, wypływamy na jezioro, no i robimy takie pierwsze, pierwszą teorię już jak gdyby na żywym organizmie, na łódce podczas takiego powiedzmy lekkiego pływania. Po tej pierwszej części teoria plus praktyka przechodzimy do takiej części na sucho teoretycznej, gdzie po tych pierwszych doświadczeniach możemy porozmawiać, co się, co się działo, jak im się to podoba. Myślę, że już wtedy też uczącym się nasuną pewne pytania, na które ja będę w stanie, mam nadzieję, odpowiedzieć. I po tej części teoretycznej przechodzimy z powrotem już do praktyki, do takiego pełnego pływania gdzieś tutaj na jakimś akwenie niedaleko. Po tej części praktycznej ustaliliśmy, że kwintesencją będą na koniec Mazury, gdzie będzie pływanie, piwo i szanty. I wtedy jak gdyby wracamy do tego, od czego wyszliśmy, że będziemy wtedy naprawdę już doświadczać i będzie to już nasz styl życia i bycia, tak?
Doświadczać prawdziwego <laughs> żeglarstwa. Bardzo dziękujemy.
Dzięki.
Czy ktoś z pozostałych grup chciałby się jeszcze na taki kurs <laughs> zapisać?
A jeżeli on będzie prowadzony bez piwa? To nie.
To nie. <clears throat> E, e, zapraszamy.
To lekcja druga, lekcja nauki konnej, gdzie ja byłem dość długo uczniem, więc miałem okazję sobie posłuchać. Wielkie dzięki. Ponieważ ja byłem trzecią osobą, która się bała jeździć konno jeszcze i też byłem w tej grupie, to chciałem zwrócić uwagę na kilka rzeczy. Marcin, rzeczywiście pierwsze pytanie, tak, tak jak Adam przed chwilą mówił, przy żeglarstwie poszukali potrzeb tych, którzy się chcieli uczyć. Marcin się w ogóle zaczął tego, a gdzie jest problem? No i wszyscy wie, zgodnym głosem powiedzieliśmy, że się boimy koni. Stąd takie mm, powolne oswajanie się z końmi, rozpisane nawet w trzech, jeszcze był pomysł na punkt czwarty. No po prostu Marcin zrozumiał, że mamy opory i trzeba najpierw te opory i że nie chcemy, bo zaproponował nam taką wersję, że mamy wsiąść i jechać, ale myśmy nie chcieli tak tego strachu przełamać, stąd takie powolne oswajanie się z koniem.
Mhm.
Druga rzecz, na którą chciałem zwrócić uwagę, to trochę teorii, która została wpisana na życzenie drugiego Marcina. Marcin coach yy, cały czas proponował nam naukę, naukę praktyczną, a tymczasem drugi Marcin powiedział, nie, ale ja bym chciał wiedzieć, co zrobić, jak konia podniesie, z której strony na niego wsiadać. I ponieważ upierał się, że chciałby wiedzieć, a będzie nam to za chwilę potrzebne, dlatego o tym teraz mówię, no to, to Marcin drugi, Marcin trener odpowiadający za całą naukę, zaakceptował, że no, chociaż było to nie jego, nie, nie po jego myśli, tę teorię tutaj e, jakiś czas na teorię poświęcił.
A ja przy pierwszym punkcie, jak słuchałem ty, o problemach, które mieli uczniowie, Czyli, że właściwie chciałbym jeździć konno, tylko boję się zbliżyć do tego konia. Nie wiem za bardzo, jak on się zachowa. No mam dużo oporów. No, a już na pewno nie wsiądę. Tak zaraz na początku mojej nauki nie wsiądę. Najpierw mnie oswój. Ja myślę, że to przypomina sytuację wielu handlowców, którzy chcą w tym zawodzie pracować. Czują motywację, wiedzą, że to jest zawód, który daje dużo swobody i niezłe pieniądze. Natomiast doskonale wiecie, jak wielu z nich na początku ma taki problem, jak tu się oswoić z klientem. Przecież to obcy człowiek, nie wiem, jak się zachowa. Przecież może mnie wyrzucić, przecież może zareagować w dowolny sposób. Nie bardzo wiem, jak, jak reagować w takich sytuacjach. W związku z tym, drogi szefie, oswajaj mnie powoli i naucz mnie. Daj mi trochę teorii w pewnym momencie, z której <laughs> strony się podchodzi do klienta, jak zachować się bezpiecznie, żeby nie popełnić jakiegoś szkolnego błędu, za który potem będę musiał zapłacić. No a potem bezpiecznie wyrusz ze mną w teren. I powolutku, powolutku będę się oswajał z, tą, z, tym, z tym trudnym zawodem. Bardzo dziękujemy za trzeci plan. Przed przerwą na kawę tylko krótkie podsumowanie. Zaczęliście w trochę różnych miejscach swój plan nauki, ale też zaczęliście z zupełnie różnymi doświadczeniami i wiedzą. W przypadku tego kursu fotografii akurat obydwaj uczniowie są już praktykami. Tu chodzi o doskonalenie. W przypadku konia było jasne, że problemem jest w ogóle, jak do niego się zbliżyć, jak do niego podejść. Nigdy nie siedziałem na koniu, ja się uczę od podstaw. W przypadku żeglarstwa Adam stwierdził, że właściwie doświadczenia pewne są, no ale na tyle niewielkie, że trzeba się uczyć tego od podstaw. I też w różnych momentach zaczynacie. Tu zaczynacie od podstaw teoretycznych. Adam po pierwszym wahaniu jednak wprowadził najpierw na łódkę, zaczął od praktyki po to, żeby potem przejść do teorii. Czyli jak będziemy mówili o teorii, to już będziecie wiedzieli, do czego ona się odnosi. Podobnie było z fotografią. Wy, idąc do teorii, już wiecie, do czego ona się odnosi, bo już praktykujecie. Trochę inną sytuację mieliśmy tutaj jedynie w przypadku konia, gdzie właściwie trzeba było zacząć no, od, od początku zupełnie i przejść również do teorii potem. Jak się zachować, jak się w ogóle do niego zbliżyć, od której strony. Wiadomo, że od lewej, nie od prawej. Tak, wiadomo, że jak się zachowam źle, to koń się może zachować nieobliczalnie, tak jak klient mniej więcej. Powiemy sobie później też o tym, jak lubimy się uczyć, w jakich momentach każdy z nas lubi zaczynać naukę, bo każdy jest troszkę inny pod względem preferencji uczenia się. Niektórzy z nas wolą zacząć od teorii, inni wolą jakby najpierw nawet poparzyć się w praktyce, a potem dopiero wyciągając wnioski iść dalej.